Czy to tylko legenda, a może coś więcej? W sercu Sudetów od wieków czai się tajemnicza postać, która nie znosi kłamstwa, karze za pychę i podobno naprawdę istnieje. Duch gór, przez jednych nazywany Liczyrzepą, przez innych Rübezahlem, to nie tylko bohater bajek. To żywa część słowiańskiego dziedzictwa. Zostań ze mną, a odkryjesz, dlaczego mieszkańcy Karkonoszy po dziś dzień oddają mu szacunek. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Labirynt Przeszłości. Każda subskrypcja daje nam siłę, by odkrywać więcej zapomnianych historii. Wyobraź sobie, że przemierzasz mgłą spowite ścieżki Karkonoszy. Cisza, tylko wiatr świszczy między świerkami, a zza skał dochodzi dźwięk. Jakby kroki, ale nie twoje. W tych właśnie chwilach, według legend, można poczuć jego obecność. Duch gór. Postać, która jednocześnie fascynuje i budzi respekt. Nie jest Bogiem. Nie jest też zwykłym duchem. To istota starsza niż wiele legend, opiekun, strażnik, czasem wróg, a czasem przyjaciel. W polskiej tradycji najczęściej nazywany jest Liczyrzepą, choć jak się za chwilę dowiesz, on sam nienawidził tego imienia. W Czechach znany jest jako Krakonosz, a Niemcy przez wieki mówili na niego Rübezahl. Ale niezależnie od tego, jak się go nazywało, wszędzie był traktowany z szacunkiem, bo duch gór miał władzę. Władzę nad górami, nad pogodą, nad losem wędrowców. Nie był złośliwym demonem, ale jeśli ktoś wykazał się pychą albo bezczelnością, potrafił ukarać go bez litości. W opowieściach starszych mieszkańców Karkonoszy duch gór to samotnik żyjący w dzikich jaskiniach, ale też istota czujna i bliska, obecna w szumie drzew, nagłych burzach, zagubionych szlakach. Dla pasterzy był znakiem, że trzeba wracać do domu. Dla górników zapowiedzią odkrycia lub katastrofy. Niektórzy porównują go do greckiego pana, ducha dzikiej natury. Inni widzą w nim echo pogańskich bóstw, które niegdyś czczono w tych górach, zanim przyszła nowa wiara. Ale w przeciwieństwie do bogów z marmuru, duch gór nigdy nie potrzebował świątyni. Jego królestwem są góry, niezmienne, surowe, potężne. Co ciekawe, nie wszyscy widzą w nim tylko postać legendarną. Wielu turystów, wspinaczy i mieszkańców twierdzi, że coś w tych górach naprawdę się czai, że czasem można go poczuć, jakby ktoś patrzył zza skały, jakby coś szepnęło w gęstwinie. Duch gór jest więc czymś więcej niż bohaterem bajek. To archetyp, personifikacja siły natury, porządku i sprawiedliwości. Postać, która od setek lat przypomina ludziom, że góry to nie tylko szlaki i widoki.
To przestrzeń sakrum, gdzie człowiek jest gościem, a nie panem. Duch gór, jedna istota, wiele twarzy, ale jeszcze więcej imion. I każde z nich mówi o nim coś innego. Najbardziej znane, przynajmniej w Polsce, to Liczyrzepa. Ale tak naprawdę to jedno z najmłodszych imion tej postaci i w dodatku obraźliwe. Zrodziło się z kpiącej legendy, która z biegiem czasu urosła do rangi klasyki. Znasz tę historię? Duch gór zakochał się w pięknej księżniczce. Porwał ją do swego pałacu w Karkonoszach, nie po to, by ją skrzywdzić, ale z nadzieją, że pokocha jego królestwo i jego samego. Ale księżniczka była przebiegła. Zasugerowała, że może z nim zostanie, jeśli wcześniej spełni jedno życzenie. Niech policzy wszystkie rzepy na pobliskim polu. Jak łatwo się domyślić, to było zadanie niemożliwe. Kiedy duch gór liczył, ona uciekła. Od tego czasu zaczęto go nazywać Liczyrzepą, czyli tym, który liczy rzepę. Brzmi jak bajka? Może. Ale w tej prostocie tkwi głębszy sens. Imię miało go ośmieszyć, uczłowieczyć, oswoić. Nadając mu zabawne przezwisko, ludzie próbowali zdjąć z niego aurę grozy. Pokazać, że nawet najpotężniejszy duch może dać się oszukać. Ale właśnie to imię duch gór miał najbardziej nienawidzić. W niektórych wersjach legendy słychać, że każdy, kto go tak nazwie, może ściągnąć na siebie jego gniew. Bo przecież on nie był błaznem. Był panem burz, strażnikiem lasów, karcicielem pyszałków. Czesi znają go jako Krakonosza, postać o nieco łagodniejszym wizerunku. W ich tradycji to bardziej opiekun niż mściciel. Starszy mężczyzna z długą brodą, czasem z laską, czasem z torbą pełną ziół i darów z gór. W Czechach stał się wręcz bohaterem bajek dla dzieci, niemal pozytywnym, dobrotliwym dziadkiem. Z kolei Niemcy od wieków nazywali go Rübezahl, w tłumaczeniu ten, który liczy rzepy, czyli właściwie to samo, co Liczyrzepa. Ale w ich wersji legenda miała ostrzejszy charakter. W niemieckich bajkach Rübezahl bywał mroczny, nieprzewidywalny, choć sprawiedliwy. W jednej historii pomaga biednemu drwalowi, w innej mści się na zachłannym księciu. Co ciekawe, jego imię w regionie zmieniało się też zależnie od tego, z kim rozmawialiśmy. Pan Jan, Karkonosz, Władca Gór, a nawet po prostu on. Tak, wystarczyło powiedzieć on i każdy w okolicy wiedział, o kogo chodzi. To pokazuje jedno. Choć każda kultura miała własną wersję tej postaci, wszystkie zgadzały się co do jednego. To nie był zwykły duch. To był ktoś potężny. Ktoś, kto istniał nie tylko w opowieściach, ale i w świadomości ludzi przez setki lat.
W legendach nie chodzi tylko o imiona, chodzi o to, jak je wypowiadamy, bo czasem samo wypowiedzenie imienia wystarcza, by przywołać to, co dawno zapomniane. Zanim pojawiły się legendy o porwanych księżniczkach i złotych skarbach, zanim duch gór stał się bohaterem dziecięcych bajek, był czymś znacznie bardziej pierwotnym. W czasach przedchrześcijańskich, kiedy ludzie składali ofiary w lasach i czcili żywioły, góry były świętym miejscem. Niedostępne, surowe, groźne, ale i pełne tajemniczej mocy. To właśnie tam, wśród skał i mgieł, miały zamieszkiwać duchy, bóstwa i opiekunowie przyrody. Jednym z nich był władca Karkonoszy. Postać, która z czasem przekształciła się w to, co dziś nazywamy duchem gór. Być może był lokalnym bóstwem, kimś pokroju słowiańskiego świętowita, a może Welesa, pana podziemi, magii i lasów. W źródłach nie zachowało się jego pierwotne imię, ale jego obecność przetrwała. Według ludowych przekazów, jeszcze w czasach pogańskich odprawiano w Karkonoszach rytuały ku jego czci. Składano mu ofiary, najczęściej czarne koguty lub chleby z ziołami przy specjalnych drzewach albo kamiennych ołtarzach. W zamian proszono go o ochronę przed burzami, dobre zbiory albo bezpieczną przeprawę przez góry. To nie był duch, którego przyzywano lekką ręką. Miał swoje zasady, swój rytm, swoją siłę. Był uosobieniem przyrody nieokiełznanej i bezlitosnej, ale też sprawiedliwej. Dla pokornych opiekun, dla pyszałków sędzia. Gdy w Sudetach pojawiło się chrześcijaństwo, starano się wyplenić te praktyki. Zakazano kultów leśnych, budowano kaplice, palono pogańskie księgi i przepędzano wiejskich znachorów. Ale ludzie pamiętali. I to, co kiedyś było bóstwem, zaczęło żyć dalej jako legenda. W ten sposób duch gór przetrwał duchową rewolucję. Przekształcił się z pogańskiego bożka w chrześcijańskiego diabła, potem w demona ludowych podań, aż w końcu w bajkową postać. Ale uważni słuchacze do dziś wyczują w tych opowieściach coś więcej. Ślad pradawnej duchowej siły. Nie bez powodu w niektórych wsiach do dziś mówi się: nie bluźnij w górach, one słuchają. I choć kościoły stoją na szczytach, wśród ludowych pieśni i przysłów nadal czai się coś starszego. Coś, co pamięta czasy, gdy duch gór był jeszcze Bogiem.
Kim jest, wiemy już nieco więcej. Ale jak wygląda duch gór? Tu zaczyna się prawdziwa magia. To postać, która od setek lat nie dała się zamknąć w jednym wizerunku, bo duch gór zmienia się. Dla jednych to potężny, brodaty starzec w futrzanym płaszczu, oparty na kosturze, przypominający sędziwego pustelnika lub czarodzieja. Dla innych rogaty demon o oczach pełnych gniewu i dymiącym oddechu. A dla jeszcze innych niepozorny wędrowiec, który pojawia się na szlaku, pyta o kierunek i znika w mgle. W średniowiecznych przedstawieniach, szczególnie na mapach Śląska, pojawiał się jako rogate monstrum, istota przypominająca kozła, z ogonem i włochatym ciałem. Te demoniczne rysy to ślad chrześcijańskich prób ucywilizowania dawnych bóstw. Przedstawiano ich jako diabły, by zniechęcić ludzi do ich kultu. Z czasem jego wizerunek złagodniał. W XIX wieku, pod wpływem romantyzmu i ludowych podań, duch gór zyskał ludzkie cechy. Przypominał bardziej tajemniczego opiekuna niż potwora. W opowieściach z tamtego okresu często występował jako stary mędrzec, ubrany w szaty z lnianego płótna, z torbą pełną ziół i magicznych przedmiotów. Ale to nie wszystko. Według legend był też mistrzem metamorfozy. Mógł przybierać dowolną formę: zwierzęcia, skały, cienia. Zdarzało się, że zmieniał się w osła, orła, a nawet w wiatr. Dzięki temu testował ludzi, sprawdzał ich uczciwość, intencje, dobroć, zanim dał im pomoc albo surową lekcję. W jednej z opowieści pojawia się jako przemarznięty staruszek proszący o chleb, w innej jako głos w nocy, który ostrzega przed lawiną. I choć wygląd się zmienia, jedno pozostaje niezmienne. Obecność. Niewidzialna, ale wyczuwalna. Jakby zawsze był gdzieś obok. Można go też znaleźć w sztuce ludowej, na drewnianych rzeźbach w schroniskach, na freskach, w ilustracjach dawnych kronik. Zawsze z brodą, często z kijem lub toporem, czasem z kozicą lub sową u boku. Ale czy ktoś go widział naprawdę? Tego nikt nie powie. Jedni twierdzą, że spotkali go jako milczącego wędrowca w Karkonoszach. Inni, że to tylko sen lub fatamorgana. Może na tym właśnie polega jego siła, nie daje się uchwycić. Bo duch gór to nie tylko postać. To ucieleśnienie góry samej w sobie, surowej, kapryśnej, pięknej i nieprzewidywalnej. I niezależnie od tego, czy zobaczymy go jako brodatego starca, czy cień na szczycie, zawsze warto go traktować z szacunkiem.
W legendach duch gór nie był tylko biernym strażnikiem, był istotą obdarzoną potężnymi mocami. Takimi, które jednocześnie budziły podziw i przerażenie. Nie bez powodu nazywano go panem pogody. Potrafił jednym skinieniem dłoni wzniecić wichurę, zesłać burzę albo okryć doliny mgłą tak gęstą, że gubiły się w niej nawet wilki. Gdy rozgniewał się na ludzi, zsyłał ulewne deszcze, lawiny lub przerażające grzmoty, które odbijały się echem od karkonoskich zboczy jak ostrzeżenie. Ale jego potęga sięgała znacznie dalej. Wierzono, że władał czasem i przestrzenią. Potrafił przenosić się w mgnieniu oka z jednego końca gór na drugi. Pojawiał się tam, gdzie nikt się go nie spodziewał i znikał równie szybko. Nikt nie wiedział, gdzie naprawdę mieszka. Niektórzy mówili o jaskiniach ukrytych głęboko pod ziemią, inni o zamku zbudowanym z chmur i lodu na samym szczycie Śnieżki. Ale duch gór nie był tylko niszczycielem. W wielu legendach ukazuje się jako darczyńca. Ktoś, kto nagradzał sprawiedliwych, uczciwych i biednych. Mógł podarować skarb, złote monety, cudowne zioła lecznicze albo zwykłą radę, która okazywała się ratunkiem w chwili próby. Dawał dokładnie tyle, ile ktoś naprawdę potrzebował, nigdy więcej. Przywiązywał wielką wagę do intencji. Osoby chciwe, kłamliwe czy okrutne spotykała od niego sroga kara. Znane są historie, w których duch gór przemieniał łowców skarbów w kamienie lub sprawiał, że ich worki ze złotem zamieniały się w popiół tuż po przekroczeniu granic gór. W jednej z opowieści testuje ubogiego chłopa, który mimo biedy dzieli się chlebem z nieznajomym. Duch nagradza go workiem mąki, który nigdy się nie kończy. W innej bogaty pan próbuje go przechytrzyć i zostaje pochłonięty przez lawinę. Równowaga musi być zachowana. Szczególną moc przypisywano mu także w kontekście ziół. Jako władca natury znał wszystkie tajemnice roślin, które leczą, które zabijają, a które otwierają dostęp do innych światów. Mówi się, że przekazywał tę wiedzę tylko wybranym, najczęściej starcom, znachorkom lub pustelnikom, których ludzie potem nazywali szeptunami lub wiedźmami. Duch gór był więc nie tylko strażnikiem fizycznym, był też moralnym filtrem, siłą, która oddzielała dobro od zła, cnotę od grzechu. Czasem brutalnie, czasem z humorem, ale zawsze sprawiedliwie.
Każdy, kto choć raz słyszał o duchu gór, wie jedno. Za tą postacią kryje się nie jedna opowieść, a całe ich dziesiątki. I każda, niezależnie od wersji, niesie morał. Tak jakby duch gór nie tylko strzegł przyrody, ale też sumienia ludzi. Pierwsza z legend to oczywiście ta najsłynniejsza, o księżniczce i rzepach. Duch gór zakochał się w pięknej kobiecie, porwał ją do swojego górskiego pałacu, chcąc uczynić ją królową Karkonoszy. Ale ona, sprytna i chłodna, powiedziała, że zostanie, jeśli policzy wszystkie rzepy na polu. Gdy ten zajął się liczeniem, uciekła. I choć wydaje się to żartobliwe, to dla samego ducha było upokorzeniem. Od tej pory znienawidził imię Liczyrzepa, a tych, którzy je wypowiadali, spotykał z jego strony szczególny gniew. Ale są też opowieści o jego sprawiedliwości. W jednej z nich duch gór przybywa do wioski przebrany za starca i prosi bogatego gospodarza o chleb. Ten go wyśmiewa i odpędza. Potem trafia do ubogiej chaty, gdzie wdowa dzieli się z nim ostatnim kawałkiem razowca. Następnego dnia dom bogacza zostaje zniszczony przez burzę, a chata wdowy stoi nietknięta, a przed jej drzwiami leży wór pełen złota. Sprawiedliwość została wymierzona, bez sądu, ale zgodnie z odwiecznym prawem gór. Inna legenda opowiada o krawcu, który chciał oszukać ducha gór. Zapragnął sławy i bogactwa, więc wyruszył w góry z planem, by zmusić go do spełnienia trzech życzeń. Duch, w formie niepozornego starca, szybko zorientował się w chciwości młodzieńca. Spełnił życzenia, ale w taki sposób, że ten nie był w stanie ich wykorzystać. Ostatecznie krawiec wrócił do domu, z pustymi kieszeniami, ale z bardzo cenną lekcją pokory. Są też bardziej tajemnicze przekazy, w których duch gór ratuje życie. Gdy wichura niemal zrzuca turystów ze szlaku, tajemniczy wędrowiec pojawia się znikąd i prowadzi ich bezpiecznie do schroniska, po czym znika we mgle. Nie pyta o nagrodę, nie zostawia śladów, tylko echo w górach brzmi jak śmiech lub ostrzeżenie. W innych historiach przekazuje tajemną wiedzę o ziołach i leczeniu, szczególnie tym, którzy żyją zgodnie z rytmem przyrody. Są znachorzy i szeptuchy, które, jak mówią stare baby, z ducha gór miały nauki. To od niego mają wiedzieć, co zbierać, kiedy i w jakim świetle księżyca. Ale nie każda legenda kończy się szczęśliwie. Są tacy, którzy zlekceważyli znaki, wzgardzili ostrzeżeniem i nigdy nie wrócili z gór. Dla tych duch gór nie był już nauczycielem, był ostatecznym sędzią.
To właśnie te historie przetrwały, przekazywane szeptem przy ogniskach, opowiadane dzieciom przez dziadków, spisywane przez romantyków i etnografów. Dziś żyją w książkach, legendach, muzeach, ale też w świadomości tych, którzy czują respekt do gór i do kogoś, kto nadal może w nich krążyć. Czy duch gór to tylko relikt przeszłości? Fantazja starych kronikarzy i opowieści do poduszki? Wręcz przeciwnie. Duch gór żyje, choć może nie dokładnie tak jak setki lat temu. Współczesna kultura nie tylko go nie zapomniała, ale wręcz pokochała na nowo. Stał się symbolem, ikoną regionu, a nawet bohaterem popkultury. W Karpaczu u stóp Śnieżki znajduje się niezwykłe miejsce – Centrum Interaktywne Karkonoskie Tajemnice. Tam duch gór nie straszy, lecz uczy. Przewodzi turystom po ścieżkach legend, opowiada o dawnych rytuałach i przypomina, że historia może być fascynująca, jeśli dobrze ją opowiedzieć. Jego wizerunek można dziś znaleźć niemal wszędzie. W rzeźbach zdobiących deptaki, w lokalnych piwach, w logotypach firm, a nawet w memach. Czasem poważny, majestatyczny i tajemniczy, innym razem z przymrużeniem oka, ale zawsze rozpoznawalny. Stał się także bohaterem książek, zarówno naukowych opracowań etnograficznych, jak i powieści fantasy. Występuje w komiksach, filmach animowanych, lokalnych widowiskach teatralnych i grach planszowych. Bywa strażnikiem przyrody, dziarskim dziadkiem z lasu albo mroczną istotą, która nawiedza wędrowców w snach. I w każdej z tych wersji wciąż fascynuje. Co więcej, duch gór stał się pomostem między kulturami. Polacy mówią o Liczyrzepie, Czesi o Krakonoszu, Niemcy o Rübezahlu. Każdy z tych narodów ma inną wersję, ale wspólną emocję. Szacunek do sił natury i do legendy, która przetrwała wszystkie granice. W Karkonoszach co roku odbywają się wydarzenia inspirowane tą postacią. Festyny, inscenizacje, warsztaty dla dzieci. A lokalni przewodnicy często zaczynają swoje trasy od opowieści o duchu gór, bo wiedzą, że to nie tylko folklor, tożsamość. I chociaż dziś nie składamy mu już ofiar, to czy naprawdę go zapomnieliśmy? A może właśnie teraz, w świecie technologii, szybkiego życia i zaniku więzi z naturą, potrzebujemy takich postaci bardziej niż kiedykolwiek? Może duch gór nie zniknął. Może po prostu zmienił miejsce zamieszkania. Teraz nie żyje w lasach, lecz w naszej wyobraźni. A tam, jak wiemy, może być równie potężny Duch gór. Postać tajemnicza, zmienna, nieuchwytna. Dla jednych to tylko folklor, dla innych symbol czegoś głębszego, nie tylko legendy, ale i naszej więzi z naturą. Z tym, co pierwotne, co starsze niż jakakolwiek granica czy religia. Może nigdy nie uda się go sfotografować, może nie da się go zmierzyć ani umieścić w podręczniku historii. Ale czy naprawdę wszystko, co ważne, musi być udowodnione? Duch gór przypomina nam, że nie wszystko da się pojąć rozumem, że czasem warto słuchać ciszy w górach, patrzeć, ale i czuć. Bo może gdzieś tam, wśród mgieł Śnieżki, wciąż krąży on, ten, który pamięta więcej niż my kiedykolwiek zapiszemy. Jeśli ta opowieść poruszyła cię choć trochę, zasubskrybuj Labirynt Przeszłości. To dzięki twojemu wsparciu możemy tworzyć kolejne odcinki odkrywające zapomniane wierzenia, zwyczaje i legendy naszych przodków. Zostaw też komentarz. Czy wierzysz w istnienie ducha gór? A może słyszałeś inne lokalne wersje tej legendy? Pamiętaj, historia to nie tylko daty. To ludzie, opowieści i duchy, które nigdy naprawdę nie znikają. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.